Cześć, Olga Lewandowska, dietetyk. Witam wszystkich w pierwszym odcinku mojego vloga. Rozszerzamy formułę bloga kulinarnego Efekty Wizualne i dzisiaj zaczynamy od naleśników z mąki kokosowej. Generalnie naleśniki z mąki pszennej prosta sprawa, trzy minuty roboty. Z mąką kokosową jest już troszeczkę trudniej i pokażę Wam dzisiaj mój patent na naleśniki z mąki kokosowej. I co zrobić właśnie, żeby one dosyć łatwo się obróciły, bo zazwyczaj wiem, że macie z tym problem. Dobra, czego będziemy potrzebować? No oczywiście podstawą jest mąka kokosowa. Mleko, oczywiście użyję mleka roślinnego. Polecam Wam tą markę Ecomil, ponieważ ona nie ma, nie ma cukru w składzie. A na to też trzeba zwracać uwagę. To jest akurat właśnie mleko kokosowe. Dodatkowo jako substancji słodzącej użyjemy erytrol. Nie jest to nic sztucznego, nic syntetycznego, to jest naturalny słodzik, zerowy indeks glikemiczny, więc super opcja i dla cukrzyków, i dla insulinopornych, i dla każdego, kto musi uważać na wahania cukru we krwi. A dodatkowo, naleśni-, oczywiście jeszcze, tak, do naleśników idą zawsze jajeczka, tak? Naleśniki będą dzisiaj zrobione z tak zwanym twarożkiem kokosowym, który zrobimy też z mąki kokosowej, wiórek kokosowych, mleczka kokosowego. To jest kolejna marka, którą polecam, Real Thai, też zero dodatków do żywności. I do twarożku też idzie nam erytrol. Dobra, to bierzemy się do roboty. Dobra, zaczynamy oczywiście od e, jajek. My zrobimy e, dwie sztuki, dwie sztuki naleśników i na dwie sztuki idą nam tak, dwa jaja. Na każde jajko idzie dziesięć gramów mąki kokosowej, więc będzie to praktycznie jedna łyżka na jedno jajko, czyli my użyjemy dwóch łyżek. Mąka kokosowa jest o tyle trudna, że ona bardzo chłonie wodę, co nam troszeczkę utrudnia sprawę. Dobra, do tego dodajemy mleko kokosowe. Może też to być mleko migdałowe, może być mleko jaglane. Na dwa, dwie sztuki naleśników użyjemy dziewięćdziesiąt mililitrów mleka. Całość mieszamy i warto po wymieszaniu wszystkiego odstawić to ciasto gdzieś dosłownie na trzy minuty na bok, ponieważ mąka kokosowa bardzo chłonie wodę i to ciasto zupełnie zmieni swoją konsystencję. I to jest jeden z trików, który należy znać, robiąc te naleśniki. Generalnie wszystko z mąki kokosowej. Mąka jest o tyle fajna, że jest po pierwsze bezglutenowa, ma zdecydowanie mniej węglowodanów niż wszystkie inne mąki, więc fajnie może się sprawdzać jako mąka do wypieków dla osób z insulinoopornością czy na przykład z cukrzycą. I bardzo ważna sprawa, patelnia musi być naprawdę dosyć mocno rozgrzana. I najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o smażenie naleśników z mąki kokosowej, zwykłe naleśniki z mąki pszennej to jest, nie wiem, dwie minuty roboty, tak? Z jednej i z drugiej strony. Naleśniki z mąki kokosowej muszą się smażyć gdzieś po około pięć sześć minut na stronę. I to jest jakby najważniejsza rzecz, żeby te naleśniki Wam wyszły. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi.
Pamiętajcie też, że warto te naleśniki pod koniec smażenia e, przykryć pokrywką. Wtedy one też łatwiej nam odejdą od patelni. Bierzemy się za przygotowanie tak zwanego twarożka kokosowego, e, czyli nadzienia do naszych naleśników. E, używamy tak, mąki kokosowej. Tak naprawdę możecie użyć dowolnych, e, możecie zrobić dowolne proporcje. Ja użyję na razie e, dwie łyżki mąki do tego. Szczerze powiedziawszy, to mleczka leję troszeczkę na oko. Myślę, że to będzie gdzieś około pięćdziesiąt mililitrów. I dosypię jeszcze wiórek kokosowych, które są tutaj. Jedną łyżkę. Żeby twarożek był słodki, naleśniki na słodko, dosypiemy jeszcze łyżkę erytrolu. E, wszystko mieszamy i tak jak wcześniej z ciastem naleśniki odstawiamy na no, trzy minutki. Twarożek po wymieszaniu wyszedł tak, więc rzeczywiście przypomina, e, przypomina normalny twaróg i najlepsze jest to, że smakuje dosłownie jak Raffaello. <laughs> Naleśniki gotowe. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W sumie tak samo jak naleśniki z mąki, e, z mąki pszennej. Składamy, tak? Czyli tak, do środka dajemy sobie ten nasz twarożek kokosowy. Naleśniki smażyliśmy na oleju kokosowym. Pamiętajcie, że mm, czy warto starać się nie używać olejów roślinnych do, do smażenia, ponieważ mają one kwasy tłuszczowe wielonienasycone, jednonienasycone, które nie nadają się po prostu do obróbki termicznej. Dobra, a naleśniki zrobimy sobie jeszcze z owockami. Ja tutaj akurat mam czarną porzeczkę. Całość prawie gotowa. Nie wiem, czy Wam również kojarzą się naleśniki z dzieciństwem, jak najbardziej. I naleśniki w dzieciństwie jadało się z cukrem, niestety, cukrem i śmietaną. My jeszcze te naleśniki posypiemy sobie delikatnie erytrolem i na końcu, jeżeli chcecie zaszaleć, zrobić wrażenie na znajomych, czy na ukochanym, czy ukochanej, można przystroić te naleśniki świeżą miętą. Voila, gotowe. A zobaczcie, że wcale nie trzeba się truć mąką pszenną, mlekiem krowim U H T i kilogramem cukru. Można zrobić fajne naleśniki z mąki kokosowej, mleka roślinnego i twarożku, twarożka <laughs> kokosowego.